Cześć, witajcie na kanale Ania Germania. Opowiem Wam dzisiaj bardzo króciutko o istnieniu pewnej ciekawej strony internetowej oraz o książkach pewnej zupełnie normalnej, zdrowej na umyśle kobiety, której przydarzyło się coś e, dość nienormalnego i niezwykłego. Otóż e, tutaj mam dwie książki Sharon McErlane. One są akurat po niemiecku, polskich tytułów na razie jeszcze nie ma, ale napiszę Wam polskie i angielskie tytuły pod, pod filmikiem. Otóż natrafiłam przypadkowo na książki Sharon McErlane i jest to pani psycholog w podeszłym wieku, której podczas spaceru z psem ukazały się nagle babcie z innego wymiaru. Był to, dokładnie mówiąc, krąg babć z różnych epok, z różnych kultur, z różnych stron świata. Jak się pewnie już domyślacie, były to dusze starszych pań, które niegdyś żyły, niegdyś chodziły po tym świecie, lecz teraz są już tylko energią, no nie tylko, ale teraz są energią, yy, są w innym wymiarze i z niepokojem obserwują to, jakie okrucieństwa, cyrki i dramaty dzieją się tutaj na tej ziemi. I one oglądają to i widzą, że ziemia i życie na, na ziemi jest w wielkim niebezpieczeństwie i że wymaga, że wymaga, wymaga ta ziemia wielkich zmian. I dzieje się tak, ponieważ energia męska yang zdominowała już dawno energię żeńską yin, która um, przez co przyniosło ze sobą bardzo wiele nieszczęść, wiele bólu i niesprawiedliwości. Ziemia jest już przesiąknięta tą energią bólu, brudu i cierpienia i ta negatywna energia będzie się teraz coraz bardziej, coraz intensywniej uzewnętrzniać po to, aby się oczyścić i aby się przemienić. Żyjemy w okresie, w którym wyjdzie na światło dzienne wiele kłamstw, wiele zła i dojdzie do, li- do licznych zniszczeń, ale tak jak babcie mówią, jest to konieczne, aby tą ziemię odnowić i aby to zło zniszczyć. Ziemia daje życie. Tak samo jak kobieta. Kobieta jest, jest też rodząca, dająca życie. A mężczyźni powinni to życie chronić. A zauważmy, że w dzisiejszym świecie już nawet e, przysięga Hipokratesa składana przez lekarzy, po prostu nie szkodzić, e, często, bądź dla wielu jest e, już tylko pustymi słowami, prawda?
Wielu mężczyzn postawiło jako największy cel swojego życia zaspoko- zaspokajanie tak naprawdę przede wszystkim swoich własnych potrzeb, potrzeb swojego ego i zbijanie zysków kosztem nawet niszczenia żyć innych, kosztem niszczenia życia na tym świecie, lasów, mor- kosztem mordowania zwierząt. Yy, więc tak jak tu mówię, yy, nie chodzi tylko o ludzi, chodzi o całą Matkę Ziemię, o cały świat roślin i zwierząt, yy, które są też yy, brutalnie masowo mordowane. Jeżeli ten temat ograbiania ziemi, gwałcenia ziemi przez człowieka jest dla Was interesujący, a mam nadzieję, że tak, to polecam Wam przepiękny i niestety smutny film Home Ziemia S O S. Znajdziecie go na YouTubie, możecie go obejrzeć za darmo po polsku. Naprawdę jest to film, który podnosi świadomość. Wracając do babć, twierdzą one, że aby uratować i odnowić Ziemię, trzeba przede wszystkim stworzyć równowagę między yin i yang, czyli pomiędzy tą męską i kobiecą energią. Niestety również my, dzisiejsze kobiety, jesteśmy bardziej przesiąknięte tą męską energią ciągłego dzia- działania, gonitwy za pieniądzem, zamiast celebrować w sobie łagodność, spokój, współczucie i tą energię, tą damską energię miłości. Nasz świat został od tej damskiej energii i mądrości odcięty, ponieważ była ona przez wieki tłamszona przez mężczyzn, przez patriarchat i ten świat ma już dość patriarchatu i babcie podkreślają, że to właśnie kobieta i ta kobieca energia jest czymś, co ten świat, co musi teraz zacząć działać i co ten świat uratuje, uzdrowi. Tak więc Krąg Babć ukazał się Sharon McErlane, aby za jej pomocą i za pomocą nas wszystkich stworzyć Net of Light, tak? Czyli sieć światła. Aby stworzyć sieć światła. I ta sieć światła powinna się rozrastać i otoczyć całą Ziemię energią miłości i wesprzeć ją na drodze do, do odbudowy, na drodze do równowagi. Krąg Babć pragnie, byśmy przede wszystkim to my, kobiety, wzięły sobie ich przesłania do serca i abyśmy to my się przede wszystkim łączyły w tych myślach i w tych medytacjach z nimi.
Oczywiście mężczyźni są tutaj też bardzo mile widziani i zostają oni na tych spo- spotkaniach pobłogosławieni tak zwanym płaszczem poczucia bezpieczeństwa, którego wielu chłopców od swoich matek nigdy nie dostało bądź nie doświadczyło. Ja już wzięłam udział w dwóch takich spotkaniach i otwierają one naprawdę serce, pomagają rozpalić takie wewnętrzne światło i stać się częścią tej sieci światła, rozbudować ją tak, aby, aby ona naprawdę rozrastała się i, i otocza, otoczyła niebawem cały świat. Dzięki niej związki międzyludzkie zostaną uzdrowione, zharmonizowane i będą pełne radości. Na stronie Net of Light znajdziecie również wszystkie informacje na temat spotkań i wspólnych medytacji. Niestety nie ma ich póki co w języku polskim, ale nie martwcie się, na pewno się to szybko zmieni. Póki co możecie brać w nich udział w języku angielskim albo niemieckim, albo też w różnych innych. I z góry Was uspokoję, że nie musicie tam o niczym mówić, nie musicie się odzywać, nic opowiadać. Są one, odbywają się one obecnie online, nie kosztują nic, dlatego że branie pieniędzy za wszystko jest energią męską, a przecież chodzi tutaj o wspieranie tej energii kobiecej, o czerpanie radości, czystej radości z tego, że uzdrawiamy ziemię, że uzdrawiamy siebie, siebie nawzajem, nasze stosunki, nasze, ym, ym, naszą całą ziemię, tak? I to jest właśnie ten największy, najpiękniejszy profit dla wszystkich. Tak więc zapraszam Was do zapoznania się z tą stroną, zapraszam do wzięcia udziału w takim spotkaniu. Jak same babcie mówią, aby podnieść wibracje tej ziemi, musimy podnieść najpierw nasze własne wibracje. Na stronie Net of Light znajdziecie również tytuły książek Sharon McErlane, Przesłania babć, wiele medytacji, wiele piosenek. Książek tych niestety nie ma póki co po polsku, ale jeżeli bardzo je one, bardzo Was te książki interesują, to piszcie mi pod filmikiem o tym i ja wtedy zrobię dla Was streszczenie y, tych książek i opowiem Wam o nich więcej. Dobrze? Tak więc przede wszystkim, drogie panie, zapraszam do zainteresowania się tym tematem. Krąg bab, babci <laughs> powiedział, że jeżeli my się zmienimy i jeżeli my połączymy się z naszą e, ogromną wewnętrzną mądrością, z naszą umiejętnością kochania, dawania i z naszą kobiecą siłą, kobiecą, nie męską siłą, kobiecą siłą, to tym wpłyniemy bardzo na świat mężczyzn i oni automatycznie będą się u naszego boku zmieniać, będą łagodnieć i ten świat nie będzie już tak brutalny, jak jest w tej chwili. Tak więc podnoście swoje wibracje, emanujcie swoim wewnętrznym światłem, swoją miłością, obda- obdarowujcie nimi innych. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i pozdrawiam serdecznie. Cześć!